Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Piotr Chojankowski w studiu, doradca finansowo-ubezpieczeniowy. Dzień dobry, witam.
Wszystko się zgadza. Dzień dobry, dzień dobry, witam.
To powiedz, co to jest sukcesja.
Okej, bardziej chodzi ci o serial, czy bardziej chodzi ci o pryzmat biznesowy?
No wiadomo.
Tak, nie, no, patrząc od strony prywaty serial, patrząc od strony zarobkowo-biznesowej, jest to przede wszystkim pokoleniowe przekazywanie firmy. Czyli w takim na chłopski rozum, to co ja najbardziej lubię i praktykuję, żeby nie musieć, że tak powiem, fizyką kwantową rozmawiać z klientami, jest to przekazanie 3 razy W, czyli wiedzy, własności i wartości firmy. Jest to przede wszystkim tak naprawdę proces, który każdy przedsiębiorca, na któremu zależy, czy to jest mikro, mały przedsiębiorca, czy średni, czy to są spółki, a jest na przykład pan Chojankowski, żeby nie rzucać nazwiskami, to zależy mu na przykład na tym, żeby pokoleniowo przekazać wiedzę, to co zbudował, jak miałby na przykład piekarnię, żeby moje dzieci, moje wnuki, prawnuki dalej tą piekarnię praktykowały.
Ale to jest tak, że to przekazujemy rodzinie, czy dowolnej osobie, której chcemy?
To jest tak, można jakby jeżeli chodzi o samą sukcesję, to już jest kwestia, jak jest skonstruowany biznes. No bo jeżeli jest spółka, często jest tak, że wspólnikiem nie jest członek rodziny, tylko jest to na przykład jakiś przyjaciel, znajomy ze studiów, gdzie był pomysł na biznes i stwierdzili, ok, razem będziemy teraz robili długopisy. No i jeden ze wspólników umiera. To właśnie sukcesja ma służyć temu, żeby wszystkie sprawy około testamentowe, spadkowe i ta własność, wartość, jaką dany przedsiębiorca posiada, nie były sprawą sporu, tylko dobrze zrobiona sukcesja spowoduje, że ty masz poczucie bezpieczeństwa, że po tobie nie będzie konfliktów rodzinnych, co niestety w Polsce się bardzo często zdarza, że jak dochodzi do tego, że dziadek zmarł, a prowadził firmę, no to nagle bratowa, synowa, zięciu, cała jakby la familia sobie przypomina, no przecież dziadek to miał grube miliony na koncie. No i teraz od strony prawnej każdemu jakaś część majątku się należy. Więc rolą człowieka odpowiedzialnego za sukcesję jest właśnie spowodowanie, żeby każdy czuł się potraktowany sprawiedliwie. Ja to tak rozumiem, ja to tak interpretuję, ja to tak przekazuję.
No to teraz trochę o work-life balansie.
O!
Uważasz, że takie coś w ogóle istnieje?
Spotkałem się ostatnio z ciekawym filmikiem, że właśnie trochę inaczej powinniśmy to nazywać, że to powinno być life balance work, a nie work-life balance. Nawet gdzieś mi to współpracownik podesłał i trochę się z tym zacząłem utożsamiać, że wpadliśmy trochę taką pułapkę. Ja sam to po sobie widzę, pracoholizmu. I ja przez długi okres, jak już zaczynałem pracę rok temu w finansach, to bazowałem na tym, że moje życie polegało na pracy na etacie. Z pracy na etat wracałem robić spotkania w ubezpieczeniach, no bo trzeba też jakby dorabiać sobie do pensji. Skoro powiedzieli, że można zarobić, to ja to muszę sprawdzić. No i na pewnym etapie zaczęły się robić po prostu konflikty. No bo każda, że tak powiem, przy takiej formie pracy znajdzie się prędzej czy później ktoś pokrzywdzony. Czy to będzie dziewczyna, czy to będzie chłopak, czy to będzie jakaś pasja. Więc nauczyłem się, że stop, to jest tak, że na pracę jest czas, ale musi też być czas na pasję, musi być też czas na bliskich.
I trzymanie się tego jest po prostu dobre. Nauczyć się, o, taka dobra rzecz, nauczyć się mieć jeden dzień resetu. Ja to lubię tak nazywać.
No wiesz, ale jak pracuje się na etacie, to jest dużo prościej. Gorzej jak prowadzi się własny biznes, bo wtedy life balance work, tak? Jak to nazwałeś?
Tak, life balance work, no, żeby to było nie work-life balance, tylko life balance work.
No właśnie. No to jak się prowadzi własny biznes, to już nie jest tak słodko i rzeczywiście trudno jest zachować te proporcje, że dzień z odpoczywaniem, a inny dzień to jednak z pracą.
Zgodzę się z tobą w jednej kwestii, że na start jest ciężko, że wyznaczanie granic jest bardzo trudne, bo nie chcesz. To jest trochę tak.
To nie jest tylko na start. Słuchaj, ja już mam 40 na karku i biznes prowadzę, założyłem pierwszy biznes w 2005 roku.
Okej.
I to nie jest tak, że to na start. Teraz siedzę też do 23 codziennie i montuję dla klientów materiały, myśląc sobie, ach, muszę odpocząć, muszę zachować life-work balance.
Dobra, to teraz zapytam cię inaczej. Jak w grudniu były święta, to gdzie spędzałeś te święta? W Polsce czy?
No dobra, to przejrzałeś moją historię. Siedziałem sobie, gdzie ja byłem? Gdzieś w Kolumbii albo
Albo w Dubaju. Ja pamiętam, coś z Dubajem było.
Poczekaj, w nowy rok to byłem, w Tajlandii byłem w nowym roku, tak.
Okej, ale do czego biję? Czyli twoją pasją są podróże.
No masz rację, to ja zachowuję taki, dzielę sobie to na 8 miesięcy pracy i 4 miesiące na przykład podróżowania.
I super. I to jest właśnie jakaś forma work-life balance, trzymając się tego podstawowego. Czyli znalazłeś jakby czas na to, żeby pracować, znalazłeś czas na to, żeby odpoczywać. I to jest fajne. I tego się trzymaj. Ja też to już praktykuję. Czyli u mnie na przykład w tygodniu jest tak, że niedziela jest dla mnie takim dniem, w którym odcinam się z racji zawodu. Nie zawsze jest łatwo się odciąć, no bo jednak obsługiwać klientów potrzebuję.
No ja w ostatni weekend tak próbowałem, słuchaj, się odciąć i nawet, ale udało się, tak.
Jakkolwiek to brzmi. I się nie udało? A, no i gratuluję.
Rzeczywiście nic nie robiłem przez 2 dni.
Okej.
Oczywiście nazbierało mi się teraz tyle rzeczy do montażu, że ten tydzień to będę siedział do pierwszej w nocy. Chciałem jeszcze o jedną rzecz zapytać, bo jak przygotowywaliśmy się do rozmowy, to napisałeś mi coś takiego. Pamiętaj, żeby mnie zapytać, dlaczego stoimy przy kliencie, gdy inni się odwracają?
O, fajnie, cieszę się, że pamiętałeś o tym. Tak, zauważyłem taką statystykę brutalną i to bardzo psuje ten rynek i ja sam, że tak powiem, może nie na własnych doświadczeniach, ale na doświadczeniach rodzinnych, bo może też te ubezpieczenia mi leżą, bo sam dużo doświadczałem rzeczy, śmierci, wypadku, choroby, no wszystko dookoła tego się działo. I była sytuacja, w której no niestety, jeżeli była potrzebna ta pomoc agenta, żeby doradził, żeby pomógł w sprawach, że tak powiem, śmierci i odszkodowania, no nagle zaginął, słuch o nim zaginął, telefon nie odbiera, no nie wiadomo, co się dzieje. Więc ja wyznaję zasadę taką, żeby jednak klient to nie był tylko kolejna jednostka, którą złapałem, chwyciłem i zapominam, tylko żeby on czuł, że ja faktycznie dla niego jestem. No bo jeżeli dla mnie takie podstawowe cechy budowania biznesu to jest przede wszystkim relacyjność i chcę trochę Zmyć taki mit, że jak budujesz biznes na relacji, to nie jesteś w stanie zbudować stabilnego biznesu. Mam taką wewnętrzną misję, że chcę pokazać, że można to zrobić, a ten biznes bez klientów nie istnieje. Więc no jeżeli klient mi zaufał, bo wziął ode mnie jakiś produkt, tak, który to jest długoterminowy produkt, który go chroni przed różnymi zdarzeniami niespodziewanymi, no to odwrócenie się od niego raz, co ja tym zyskam? Albo klient mnie powyzywa w internecie i powie, że kłamca i w ogóle naobiecywał, a wyszło jak wyszło. Dwa, może zrezygnować z umowy, więc tym oto sposobem tracę klienta, tracę umowę. Więcej tak naprawdę na tym tracę niż zyskuję. Więc lepiej jednak się nie odwracać od klienta i być przy nim. Takie jest moje zdanie.
Tak jak cię słucham, to od razu rzucam okiem na twoje bio. Zależy mi na pomaganiu innym. Optymista z krwi i kości. Chyba to, proszę Państwa, było widać, prawda? Piotr Chojankowski, dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Było mi bardzo, bardzo miło. Doradca finansowy i ubezpieczeniowy był moim Państwa gościem. Ja nazywam się Tomasz Słodki. Do usłyszenia, do zobaczenia.